Cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki Dynastii Krwi pana Marcina Łozińskiego. Książka miała swoją premierę siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No, to są trzy osoby, które po prostu strasznie tu namotały, ale po, po kolei. Na początku przyznam się Wam, że książka należy do rodzaju tych, gdzie nie wiecie, co Was czeka. Jest totalnie zaskakująca na każdym poziomie. Zdobi ją taki wielki spokój, nawet pomimo stresujących sytuacji, jakby postacie znały techniki relaksacyjne albo inne były tak zaopatrzone w sławę, zapatrzone, tak wlepione tymi swoimi oczkami, że w ogóle, y, no, nie zauważały zagrożenia. I żeby było zabawnie, to efekt odwróconej psychologii. Słuchajcie, im mniej bohater się denerwował, tym my bardziej czuliśmy gęstniejącą atmosferę, wiedząc już, że coś się wydarzy, tylko w ogóle nie wiedzieliśmy co. <laughs> Słuchajcie, pozycja ma wiele aspektów, które no, mogą przyciągnąć, wydaje mi się, że konkretne liczby czytelników. W pierwszej kolumnie znajdą się ci, którzy uwielbiają czytać o wielkich pieniądzach. I wiecie, nie chodzi tylko o pokazanie ich w gotówce, ale o psychiczny wyraz tego bogactwa. No, takie zamieszkiwanie w rezydencji, opisy ich, y, tam tego wszystkiego, które było na wysokim poziomie, gdzie co się znajduje, takie głosy z domu, z podkreśleniem też, ile pieniędzy kosztowało spełnienie go, no, jego własnego marzenia, tak? Mamy tu ukryte pomieszczenia, mamy wielką bibliotekę, tryby elektryczne. I tak naprawdę ten dom, e, no, nie tyle co jeszcze mówi, to tak jakby sam żył, który spełnia polecenia pana oraz tam masz, ma tam też taką pasję, ale, ale ta pasja była dostępna tylko dla wybranych. Później się o tym dowiemy. Słuchajcie, druga kolumna będzie należała do czytelnika, który ceni sobie wszystkie opisy miejsca i tereny, po których bohaterzy się poruszają. Zwracanie uwagi na osoby, które próbują być bogate i są w stanie poświęcić wszystko za kilka lajków pod ich postami. W szeroko pojętej skali chcą być tymi, którzy robią najlepsze i najbardziej chwytliwe materiały, których, <sighs> które tak naprawdę tak bardzo pragną, że totalnie zasłania im to nawet logiczne myślenie. Gdzie nie widzą zagrożenia, a jedynie sensację, poczucie, że jest się wielbionym. I trzecia kolumna dostrzeże tutaj wiele, jakby to wam powiedzieć, jest zobrazowana jako bardzo dużo komicznych sytuacji. Choćby paniczna ochrona swojej osoby, rzucanie sarkazmami w mózg osoby, która cieszy się na pochlebstwa, ale nie potrafi odróżnić prawdy od fałszu. Takie usilne postanowienie bycia pięknym, bycia idealnym za cenę późniejszego nakładania tapety, żeby ukryć to, czego nie udało się zmienić. I pomimo czarnego humoru, to jednak naturalne piękno będzie tutaj dla kogoś najważniejsze. Ujrzycie, jak widzą was ludzie, jak oceniają, a jak wam się wydaje, że wyglądacie. <laughs> Słuchajcie, i ostatnia kolumna. Ona należy do tych, którzy są żądni krwi, mocnych, ale wyważonych wrażeń, niemal inteligentnych i przemyślanych zachowań, a także nie boją się czytać o rozczłonkowywaniu.
Oczywiście ciała. Którzy lubią spoglądać na śledztwo, które toczy się po cichu, gdzie jest ukrywane, ale nadejdzie moment, że ujrzy światło dzienne. Gdzie kończy się rozdział, zwiastuje tam się coś takiego, co postać jeszcze nie wie, że nadejdzie, ale my to już po prostu wiemy. Ona to czuje i my to czujemy, tylko jeszcze nie wiemy co. Bo mówię, ta książka ciągle nas zaskakuje. I tak naprawdę początkowo trudno jest ujrzeć jakikolwiek związek pomiędzy mężczyznami, którzy w tej książce występują, gdyż no, wchodzimy w opowieść w takim trochę jakby zamieszaniu, łączeniu kilku wydarzeń. Czytamy o policjancie, znalezionych trupach i wydaje nam się, że będzie to zwyczajny kryminał, a kto ich nie lubi, to westchnie z rezygnacją. Ale kto jest cierpliwy, po stronie trzydziestej dostanie gęsiej skórki, przyspieszone tętno oraz zapowiedź lektury, która totalnie nim zawładnie. Wiecie, początkowo mniejszy druk będzie wadził, bo wiadomo, jak ktoś czyta w nocy, to może oczy sobie wyłupiać, ale później pomyślicie, że największym plusem dla tej książki był właśnie on, bo oto czeka was długi czas mrocznego uśmiechu na twarzy, pomieszanego z lekką niecierpliwością. Będziecie tutaj przypatrywali się, jak inni podglądają złe uczynki. Jak zachowania wskazują, że ktoś jest śledzony, bo tak mu się wydaje. Później jest przekonany, że zareagował w sumie zbyt dumnie, ale na końcu wyjdzie to, że wy wiedzieliście, co się wydarzy, a on nie. <laughs> Słuchajcie, ta podpowiedź będzie was trzymała do kolejnego, dłuższego rozdziału, w międzyczasie którego akcja będzie tyczyła, no powiem wam, że dosyć różnych wydarzeń, bo tu nie ma takich konkretnych, jednej bazy się trzymających. Także jest to lektura, która jest z pewnością warta przeczytania. I wiecie, ona przypomniała mi taki film, Nawiedzony dom na wzgórzu, nieco treści z twórczości Kinga oraz emocji z książki Domofon. Bo czy można zabijać z przyjemnością? Czy pieniądze potrafią być przykrywką dla zła? No zdecydowanie polecam się o tym przekonać, bo kto po nią sięgnie, nie pożałuje. I z tego, co już zdążyłam się dowiedzieć, ta część to wiedziałam, że zakończyła się w taki, no powiedzmy, że podwójny sposób, gdzie nie byłam pewna, że będzie część druga, ale autor oczywiście na moim e, <laughs> Instagramie już zaznaczył, że tak, pisze się część druga, więc wyczekujcie, bo to, co się tutaj jakby zakończyło, jest jakby takim formą wywołania zemsty, taką odpłatą za na dobre, na to, co, co tam się wydarzyło. Więc no, no jest za czym czekać, ale najpierw, żeby wiedzieć, dlaczego to się stało, musicie poznać to od początku, wejść do takich mniej inteligentnych osób, gdzie zobaczycie, co jest dla nich najważniejsze na świecie oraz jaką lekkością będą prowadzić ich do jaskini lwa, gdzie totalnie ja w ogóle nie miałam pojęcia, co tam się będzie dalej działo, a, a jak o tym czytam, to było takie wow, widzę Kinga. <laughs> Także ekstra, ekstra książka, bardzo wam polecam. No i powiem wam, że nie mogę się doczekać y, części drugiej, bo jestem ciekawa, czy Ta trójca będzie tutaj jakoś tak bardziej w tym całym rozgardiaszu się jakby tak, bo oni, wiecie co, powiem inaczej. Oni się i ukrywają, i się nie ukrywają, bo to są mężczyźni, którzy mają bardzo dużo pieniędzy i tak naprawdę od nich zależy, czy będą chcieli dalej swoją pasję ciągnąć, czy stwierdzą, że na razie dosyć. I no i to było takie mega, bo nigdy się żeście nie spodziewali, co tam się wydarzy. No, jak oni tam weszli do tej biblioteki ukrytych drzwi, to mówię takie, o, ciekawe, coś tam się będzie działo. Ale niektóre osoby, które tam były, po prostu były takie w niebo wzięte. No mega, pokazuje mi swój dom, ale jest ekstra. I tu właśnie, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy totalnie ekstra dla kogoś, <laughs> uwierzcie mi, że tego trzeba się wystrzegać. Także książka jest takim jednym wielkim wow. Więc ja ze swojej strony ją polecam, mega polecam. Wyglądajcie części drugiej, ja już też wyglądam, <laughs> będziemy autora pośpieszać, ale czytajcie, bo naprawdę warto, jeżeli lubicie takie właśnie mieszanki tych filmów takich ostrych, psychologicznych, e, można by powiedzieć, że trochę fantazyjnych, ale nie fantastycznych, no to z pewnością takie horrorystyczne sprawy, dosyć mroczne i krwawe będą Was tutaj ciekawiły. A mnie to bardzo wkręcało. <laughs> Później się uśmiechałam, jak czytam <laughs> dzieciaki wchodzą sobie myślę, oj, żebyście nie wiedzieli, o czym ja to teraz myślę. <laughs> Także super, super książka, bardzo Wam polecam i pięknego dnia Wam życzę. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.